Witam, z tej strony Rafhart w dzisiejszym odcinku PS-289, japoński aerograf. Inbox już widzieliście, podłączony do kompresora. Ciśnienie jak najbardziej jest. Regulacja ciśnienia działa. Także to jest element, który działa na pewno. Mam nadzieję, że dobrze go poskręcałem po rozłożeniu. Przygotowaną mam już tutaj hatakę czarną. Model został odtłuszczony. Pipeta i zaczynamy zabawę. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Zobaczymy, jak to się będzie tutaj działo. Ja może tutaj zrobię takie zbliżonko, żebyście widzieli, co się dzieje. Pach, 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 pach. Okej. Więc tak, pierwsze tutaj z farby odkładamy i spróbujemy tutaj, nie wiem, czy widać, jest ok. Jak na razie wszystko ok. Dysza 0,3, więc tutaj nie spodziewałbym się jakiejś rewelacji, jeśli chodzi o tą linię, ale tak tutaj widzicie, one są dość małe. Spróbuję teraz jeszcze, jak się tutaj nabije powietrze, to jeszcze spróbuję wyciągnąć coś więcej. Jak na razie tutaj to pozytywnie, pozytywnie. No, tu jest już.
Okej. Troszeczkę zbiorniczek wydaje mi się, że za duży jest. Takie odnoszę wrażenie, ale to jest może przyzwyczajenie moje. Farba jeszcze nie. No teraz coś tutaj mi się chyba przytkało. Zmywacz do paznokci, patyczek. Odciągamy spust maksymalnie. Ok. No jest bąbelkowanie, zresztą widać. Spróbujemy zmniejszyć troszeczkę ciśnienie.
Bąbelkuję dalej. Być może po prostu jeszcze nie dokręciłem wszystkiego. Być może on wymaga jeszcze przed malowaniem wyczyszczenia, bo jak było widać na inboxie, tam pojawiły się jakieś drobne rzeczy w środku. Ale tak ogólnie powiem Wam, że spust jest ok. Spust jest ok. Być może jeszcze wymaga tego, żebym się bardziej wprawił w posługiwaniu się nim, bo wiadomo, jeżeli przeskakujemy z jednego aerografu na drugi, to jest to dosyć takie, no nie, no większe rzeczy bez problemu. Tu jest 3 piątka, małe rzeczy, małe linie. Regulacja ciśnienia działa, więc jak sami widzicie, jest ok. Tylko ten tutaj ciąży mi troszeczkę ten duży zbiorniczek, a poza tym nie jest źle. Poza tym nie jest źle. Miś Uszatek mówi Wam dobranoc. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku.